Witajcie moi drodzy. Dzisiaj bardzo ważny odcinek w kontekście dolegliwości, o której opowiem, w kontekście tego, jaki wpływ ma ona na komfort naszego życia. Nietrzymanie moczu, czyli inkontynencja, potrafi znacznie ograniczać lubiane przez nas aktywności. Zaczynamy się wstydzić, bać, że przydarzy nam się jakaś przykra historia gdzieś w towarzystwie. To jest problem, który ma wymiar biopsychospołeczny. Inkontynencja to temat regularnie zamiatany pod dywan przez kobiety i niestety przez wielu lekarzy. Gorzej, pacjentki często w gabinecie nie mówią, że mają problem. Dlaczego? Podejrzewam, że głównym czynnikiem jest poczucie wstydu. Wstydzimy się problemu, ale z drugiej strony też nic z tym problemem nie robimy. Druga sprawa jest taka, że przez lata mówiono nam, że nietrzymanie moczu z wiekiem to norma. Jedna z moich pacjentek w wieku około 50 lat usłyszała od lekarza urologa, że musi się z tym pogodzić, że to jest normalne w tym wieku. Ratunku! Opowiem Wam dziś o tym, czym właściwie jest nietrzymanie moczu, jakie mogą być jego przyczyny, w jaki sposób możemy sobie z nim poradzić, pomóc sobie leczyć je, jakie działania terapeutyczne można podjąć. Zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. Witam serdecznie, tu Ania Godula. Zapraszam Cię do mojego podcastu Kobiecy Fizjoterapeuta. To audycja, w której poruszam tematy dotyczące szeroko pojętego zdrowia kobiety z perspektywy fizjoterapeutki uroginekologicznej, którą jestem. Będziemy rozmawiać o zdrowiu intymnym, o dnie miednicy, o odżywianiu, ruchu i ogólnie o stylu życia. Zapraszam Cię do wysłuchania kolejnego odcinka. Słyszałeś kiedyś słowo mikcja? To pojęcie medyczne, które określa właśnie proces oddawania moczu. Nasz pęcherz moczowy jest workiem, w którym zbiera się mocz. Spływa sobie on moczowodami z nerek. Dlatego pęcherz nigdy nie jest pusty, bo zawsze coś z tych nerek napływa. Ważne, żeby nie zalegała w nim za duża ilość moczu. Zwracaj uwagę, czy po mikcji nie masz uczucia, jakby dalej ci się chciało siusiu. Czy przypadkiem nie wracasz do toalety i jeszcze nie wysikujesz na siłę. Jeśli tak, trzeba się temu przyjrzeć, bo być może trzeba wybrać się do lekarza lub urofizjoterapeuty. Skoro mocz zbiera się w pęcherzu, to musi mieć on jakąś pojemność i przeciętnie ma od 400 do 700 ml. To sporo, prawda? To dlaczego tak dużo kobiet chodzi na mikcję co godzinę, co 2 godziny, czasem nawet co pół godziny? Ile musiałabyś pić, żeby ten pęcherz aż tak szybko się wypełnił? W normalnie fizjologicznie działającym pęcherzu daje on nam znać o konieczności opróżnienia, gdy jest wypełniony do około 250 ml.
A wiesz, jak często badając w gabinecie pęcherz, pacjentki meldują, że już strasznie chce im się iść do toalety, a tymczasem w badanym pęcherzu jest 100, 150 ml, czasem mniej. I co? Taka kobieta zaczyna myśleć. To okej, może spróbuję wytrzymać. No faktycznie nie piłam za wiele. I często bez problemu kończymy taką godzinną wizytę i wtedy pani dopiero idzie do toalety. A nieraz jest tak, że wróci jeszcze do domu, zahaczając po drodze o sklep i zrobi siusiu dopiero w domu. Stwierdzając już wtedy, że nie chciało jej się aż tak strasznie, że wcale nie czuła dużego parcia. Choć wtedy w gabinecie wydawało się, że tak. Wtedy ja już wiem, że to raczej kwestia zbudowania dobrych nawyków mikcyjnych niż jakikolwiek poważny problem. Oczywiście zdarzają się historie, gdy robię badanie pęcherza i pacjentka biegnie i tak szybko do toalety, bo naprawdę ma problem i naprawdę trudno jest wytrzymać i to uczucie napełnionego pęcherza, to parcie jest po prostu nieznośne. No dobrze, w takim razie jaki jest normalny rytm mikcji? W ciągu dnia to około 6 do 8 razy, czyli wychodzi nam mniej więcej co 3, a nawet 4 godziny. Czas więc na osobisty, szybki rachunek sumienia. Jak u Ciebie jest z tą częstotliwością? Poobserwuj się, zapisz i wyciągnij wnioski. A samo robienie siusiu ma być wyluzowane, bezbolesne, swobodne, z takim ciągłym, nieprzerwanym strumieniem moczu. Przypominam, nigdy nie ćwiczymy mięśni dna miednicy podczas mikcji. Nigdy. No to jak jest z tym nietrzymaniem? Czy kilka kropelek raz na jakiś czas świadczy już o nietrzymaniu moczu? No właśnie, te kilka kropelek raz na jakiś czas bywa bardzo zgubne. Wiele kobiet potrafi latami chodzić z kilkoma kropelkami. Raz na jakiś czas, które z biegiem czasu przeistaczają się w kilkanaście kropelek, a potem już w całkiem konkretną ilość moczu. I coraz częściej. Trzeba powiedzieć sobie jasno, że ten problem sam nie znika. Mogą być lepsze i gorsze okresy, natomiast nietrzymanie moczu jest objawem tego, że coś się dzieje na poziomie dna miednicy brzucha. Przyczyny mogą być tutaj różne. Dlatego niezależnie od tego, ile masz lat, jaki jest twój stan zdrowia, czy rodziłaś, czy nie rodziłaś, jakie były twoje porody, naturalne czy przez cięcie cesarskie, zwróć należytą uwagę na to, co się dzieje. Potraktuj problem nietrzymania moczu, nawet minimalny, z dużą otwartością do działania, z uwagą i nie bagatelizuj go. Nietrzymanie moczu nigdy nie jest zjawiskiem normalnym, do którego należałoby się w jakikolwiek sposób przyzwyczaić. A odnoszę wrażenie, że jednak duża część kobiet tak odbiera ten stan. Macha ręką, zamiata pod dywan, ma nadzieję, że przejdzie. Świadomość jest już większa, ale wciąż to jeszcze długa droga.
Złą robotę niestety robią reklamy magicznych tabletek, o zgrozo wkładek czy kulek gejszy jako panaceum na problem nietrzymania moczu. No cóż, przekaz telewizji jest silniejszy niż nasz przekaz z gabinetu. Dalej sprawa komplikuje się jeszcze bardziej, ponieważ nietrzymanie moczu to takie ogólne pojęcie, w którym mamy takie mniejsze pudełeczka. Pudełeczko pierwsze to wysiłkowe nietrzymanie moczu. I to jest taki rodzaj nietrzymania moczu, który pojawia się, gdy nasze ciało się porusza w jakikolwiek sposób i wtedy zawsze następuje wzrost ciśnienia śródbrzusznego. Jest to proces normalny. Wyobraź sobie balon, który ściskasz z góry i z boków. Jego dół zostaje wypchnięty. Tak się dzieje właśnie w naszym dnie miednicy. No właśnie, a co chroni przed wyciekiem z pęcherza w tej sytuacji? Właśnie dno miednicy. Warunek musi być ono funkcjonalne, czyli działać prawidłowo i umieć zareagować na ten wzrost ciśnienia. To mięśnie dna miednicy utrzymują cewkę i dolną część pęcherza we właściwym miejscu. Czasem jednak funkcja dna miednicy jest zaburzona i mięśnie są zbyt napięte albo zbyt słabe. I wtedy nie mogą prawidłowo zareagować, więc dochodzi do wycieku. Zazwyczaj najpierw zaczynamy obserwować, że coś się dzieje podczas większych wysiłków, treningu, skoków, biegania, podnoszenia czegoś wyjątkowo ciężkiego. I to jest taki pierwszy stopień wysiłkowego nietrzymania moczu. W stopniu drugim zaczynamy dostrzegać, że nietrzymanie pojawia się podczas kichania, kaszlania, czy takich drobniejszych czynności, jakiegoś chwilowego drobnego podbiegnięcia, wchodzenia po schodach. I to jest właśnie drugi stopień nietrzymania. Stopień trzeci to już całkiem duży problem, poważny, ponieważ tutaj nietrzymanie moczu pojawia się nawet przy zmianach pozycji, a nawet bez wykonywania żadnej czynności. Z moich obserwacji wynika, że najwięcej pań przychodzi z problemem właśnie, kiedy występuje ten drugi stopień nietrzymania. Jest to podyktowane, wydaje mi się, tym, że spora część kobiet po prostu nie ma mocniejszych aktywności treningowych, w związku z tym na początku nie zauważa tego problemu. Kiedy ten problem się pogłębia i zaczyna pojawiać się przy kaszlu i kichaniu czy śmianiu się, wtedy zostaje też dostrzeżony, zauważony. Pudełeczko drugie to z kolei naglące nietrzymanie moczu i to trochę jest inna historia. Tutaj występuje problem na linii komunikacji między mózgiem a pęcherzem. Normalnie pęcherz przez cały czas komunikuje się z naszym mózgiem. W pęcherzu, w środku, w jego ścianie są receptory i ich zadaniem jest przesyłanie informacji do mózgu, jak bardzo pęcherz jest wypełniony. A ten zwrotnie daje znać pęcherzowi, czy ma się iść opróżnić. Pamiętajmy, że parcie w normalnej sytuacji pojawia się, kiedy pęcherz jest wypełniony do około 250 ml. Gdy ten cały mechanizm nie działa jak należy, Mózg nie daje właściwej informacji i może pojawić się parcie naglące przy niewielkim wypełnieniu pęcherza. Tu sytuacja komplikuje się jeszcze bardziej, bowiem możesz doświadczyć objawów zmuszających się do biegania do toalety co chwilę. To jest taki częstomocz z odczuwanym silnym parciem, mimo że pęcherz nie jest wypełniony, co zazwyczaj oznacza, że idziesz, a tam wylatują 3-4 krople. Potrzeba mikcji jest jednak tak silna, że nie jesteś tego w stanie powstrzymać i w żaden sposób odroczyć. Ale może być jeszcze inna sytuacja. Gubienie moczu może wystąpić z przepełnienia. Gdy ten sygnał między mózgiem a pęcherzem jest zaburzony, czasem jest tak, że pęcherz wypełnia się, a ty nie czujesz. Wypełnia się, wypełnia przez wiele godzin, nie idziesz do toalety, no bo skoro nie ma parcia, to po co tam iść? I mocz zbiera się, aż wreszcie pojawia się parcie i ten mocz bezwiednie wycieka, bo po prostu następuje do przepełnienia i do przecieku. A co ze wstawaniem w nocy? Do 60 roku życia w zasadzie nie powinniśmy w ogóle w nocy wstawać do toalety. Oczywiście mówimy tutaj o sytuacji, kiedy wybudza nas parcie, bo jeżeli mama małego niemowlaka jest w nocy kilkukrotnie wybudzona i ona idzie do toalety, nie ma naprawdę w tym nic dziwnego. To zupełnie normalna sytuacja. Natomiast po 60 roku życia za normę uważa się 1 do 2 mikcji nocnych. A co może powodować takie parcia naglące? Oczywiście złe nawyki. Tu odsyłam Was do podcastu o nawykach, a także do materiałów na stronie kobieca-fizjoterapia.pl. Podrażnienie pęcherza, palenie papierosów, o, pęcherz nikotyny to bardzo nie lubi, i też zaburzenia neurologiczne. I te typy zaburzeń, to wysiłkowe nietrzymanie moczu oraz te parcie naglące, mogą też występować równocześnie w jednym pudełeczku. Czyli to taka osoba, która będzie doświadczać objawów jednego i drugiego typu nietrzymania moczu. Nazywamy to wtedy mieszanym nietrzymaniem moczu. Oczywiście czasem nietrzymanie moczu towarzyszy też różnym chorobom. Jest taką pewną ich składową. A jakie są przyczyny w ogóle nietrzymania moczu? Ogólnie, biorąc pod uwagę po prostu ogólne pojęcie nietrzymania moczu. W pierwszej kolejności wymieniłabym tutaj elementy stylu życia i brak profilaktyki. Widzicie, ta profilaktyka wraca do nas jak bumerang. I choć będziemy się bronić przed nią rękami i nogami, to właśnie jej brak stoi na pierwszym miejscu w większości przypadków, gdy zaczynamy na cokolwiek chorować i pojawiają się jakieś pierwsze objawy. Nie dotyczy to wcale tylko problemu nietrzymania moczu. Siedzący tryb życia. On będzie wpływał na nieprawidłowy rozkład ciśnienia w jamach ciała, otyłość czy palenie papierosów, źle wykonywana aktywność fizyczna, niewłaściwy jej rodzaj, w sensie nieadekwatnie dopasowany do danej osoby, który będzie taką osobę na przykład przeciążać, zła dieta i związane tym na przykład zaparcia.
Pamiętajcie, że zaparcia nie tylko są związane z dietą, mogą być również związane z nadmiernym napięciem mięśni dna miednicy. W związku z tym to zawsze tutaj trzeba się nad tym tematem już zastanowić, co właściwie jest przyczyną i zrobić właściwą diagnostykę. Stres w nadmiernej ilości, przeciążająca praca fizyczna na co dzień. Złe nawyki w toalecie, czyli wytwarzanie parcia, zarówno podczas mikcji, jak i defekacji, czy zatrzymywanie strumienia moczu podczas mikcji, także zła pozycja i pośpiech. W następnej kolejności czynnikiem, który dość mocno obciąża, jest sama ciąża. Poród, bez względu na to, czy odbył się drogami natury, czy drogą cięcia cesarskiego, użycie kleszczy, wakuum, nacięcie, pęknięcie krocza, to wszystko oczywiście będzie jeszcze potęgować ten czynnik ryzyka. Zabiegi i operacje w obrębie dna miednicy, w obrębie brzucha czy odcinka lędźwiowego kręgosłupa. A wiek? Czy wiek ma znaczenie? Zmiany hormonalne związane z wiekiem i z okresem menopauzy na pewno tak. Ubywanie kolagenu, który wiemy z 10 odcinka, jest bardzo ważnym budulcem naszych struktur w narządzie ruchu, ale też właśnie w tych elementach podporowych i wieszadłowych naszych narządów. Dużym czynnikiem są choroby przewlekłe, w których dużo kaszlemy, a także niektóre leki, które na przykład przyjmowane są w nadciśnieniu, cukrzycy czy chorobach nerek. Wymienię tutaj jeszcze nawracające zapalenie pęcherza moczowego. Niestety w kółko leczone w ciemno furaginą. Furagina jest lekiem doraźnym. Gdy jesteśmy gdzieś, gdzie nie mamy co zrobić, na przykład na jakimś wyjeździe, wakacjach, ale nie możemy oczekiwać, że furagina nas wyleczy z nawracających zapaleń pęcherza. Przyczyną są albo bakterie, ale nie zawsze. Czasem może być to napięcie właśnie dna miednicy, napięcie okolic pęcherza, brzucha i wtedy to leczenie po prostu nie ma sensu. Furagina leczy tylko objawy. Wspominałam o tym, bo czytam dosyć często na forach facebookowych dyskusje i porady różnych kobiet, które doradzają sobie wzajemnie, jak to wspaniale od 5 lat się leczą furaginą, jak ona wspaniale działa, a równocześnie zadają pytanie tylko, dlaczego nawraca to zapalenie, bo ta furagina pomaga, ale zapalenie nawraca. No właśnie dlatego, bo ciągle tylko łagodzimy objawy, uciszamy je, przerywamy branie furaginy i objawy po jakimś czasie wracają. Zawsze musimy dojść do przyczyny. No dobrze, ale co jeśli już oko w oko staniemy z tym nietrzymaniem moczu? Po pierwsze, tak jak mówiłam, nie czekamy latami ani miesiącami. Nie chodzimy z problemem. Nie słuchamy porad typu to normalne, po ciąży tak może być, w menopauzie tak może być, w tym wieku tak może być. Da się wyleczyć inkontynencję? Tak, ale to też zależy od paru czynników. Od tego, jak bardzo zaawansowany jest problem, od tego, jaka jest przyczyna, z którym rodzajem nietrzymania moczu mamy do czynienia oraz od różnych innych indywidualnych predyspozycji. W leczeniu inkontynencji pierwszeństwo ma zazwyczaj leczenie zachowawcze.
No, czyli co? No i tu wracamy na początek historii. Najpierw sprawdzamy nawyki. Jeśli nie są prawidłowe, zaczynamy je budować, bo jak wiesz, to nie jest kwestia tygodnia, ani nawet dwóch, ani nawet dwóch miesięcy. To dość żmudna praca, ale bardzo bazowa. Potem z następnych działań możemy skorzystać z pomocy urofizjoterapeuty, który ma dosyć spory arsenał środków. Działania fizjoterapeutyczne obejmują terapię manualną, terapię elektrostymulacją, biofeedback z reedukacją mięśni dna miednicy, czyli takim ponownym, prawidłowym nauczeniu ich funkcjonowania. Można włączyć także pesaroterapię, farmakologię czy terapię hormonalną. Wszystko zależy od wieku, od stanu, od potrzeb, od zaawansowania problemu, od postaci nietrzymania moczu. To bardzo indywidualna terapia i musi być indywidualnie dobrana. Kolejne środki są już bardziej inwazyjne. Tutaj wchodzi ostrzykiwanie pęcherza botoksem czy zabieg operacyjny. Myślę, że najważniejszym przesłaniem dzisiejszego odcinka jest świadomość, jak ważne jest szybkie podjęcie działania, gdy pojawiają się objawy inkontynencji. Obalajmy mity dotyczące tego, że nietrzymanie moczu jest stanem normalnym w pewnych okolicznościach. Rozmawiajmy o tym z innymi kobietami, koleżankami, znajomymi. Temat nie jest sexy, ale to jest bardzo ważny temat właśnie po to, żebyśmy my mogły czuć się sexy, żyć w komforcie i nie bać się, że przydarzą nam się w najmniej odpowiednich momentach jakieś przykre i zawstydzające historie. Ściskam Was dziś serdecznie i do usłyszenia. Dziękuję Ci za Twoją obecność, za to, że włączyłaś kolejny odcinek podcastu Kobiecy Fizjoterapeuta. Staram się tu poruszać tematy ważne dla każdej z nas, rozwiewać pewne mity, opowiadać o tym, co ważne w naszym kobiecym zdrowiu. Będę niezmiernie wdzięczna za każdy komentarz. Zachęcam do podzielenia się opinią i wrażeniami. Każda subskrypcja mojego kanału, polecenie go dalej jest dla mnie bardzo wartościowym sygnałem, że moja działalność dla Was w tej formie ma sens. Podcastu możecie słuchać na kanale Spotify oraz YouTube. Odcinki są dostępne także na mojej stronie www.kobieca-fizjoterapia.pl w zakładce podcasty. Tam znajdziecie też wiele ciekawych wpisów na blogu. Dziękuję za Twoją obecność i do usłyszenia.